Cześć, zapraszamy do obejrzenia nowego odcinka School TV. Na początku stycznia nasi uczniowie mieli okazję pogłębić swoją wiedzę na temat patrona naszej szkoły, uczestnicząc w wykładzie doktora habilitowanego Arkadiusza Słabika. Spotkanie było bardzo interesujące i przypominało, jak ważne jest wspólne działanie w osiągnięciu wymarzonego celu. Na początku stycznia uczniowie klasy czwartej BG zdawali egzaminy zawodowe. Hej, dzisiaj w naszej szkole odbywa się egzamin sprawdzający kwalifikacje w zawodzie technik spedytor i technik elektryk. Zapytajmy naszych uczniów, jakie ich są wrażenia przed i po egzaminem. Jak się czujesz przed egzaminem? Stresujesz się?
Czuję się dobrze, przygotowany. Mamy dobrych nauczycieli, także nie martwię się o to, że zdam.
Jakich zadań się spodziewasz na egzaminie?
No, najbardziej w sumie spodziewam się zadań z BHP, ponieważ na poprzednim egzaminie nas to zaskoczyło, ale myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Jak się czujecie przed egzaminem? Stres jest?
Lekki stresik jest, trochę mokro, bo pada na dworze, ale na ogół jest bardzo fajnie.
Jest dobrze.
Jest dobrze.
Zdamy to.
Zdamy chyba.
Jakich zadań się spodziewacie podczas egzaminu?
Z BHP.
No, PHP może być trudne.
Najważniejsze co jest w życiu, BHP.
Dziękuję Wam bardzo.
Również dziękujemy.
My również dziękujemy.
Jak się czujesz przed egzaminem? Stresujesz się?
Nie, jest troszkę malutki stresik, ale raczej w porządku.
Jak się czujecie po egzaminie? Zdane?
Zdane.
Zdane, jest dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze.
A jakie zadania były najtrudniejsze, a jakie najłatwiejsze?
Ja miałam praktycznie samą teorię. Mało liczenia.
Ja tak samo większość miałam teorii, a mało tam, no.
Mało liczenia miałam.
A jak się Wam podobał ten sposób przeprowadzonego egzaminu?
Ogólnie fajne jest to, że można wrócić sobie do pytań.
No, bardzo fajne to było, że bo można zostawić jakieś tam pytania, których nie chcesz w tym momencie odpowiadać, chcesz się jeszcze zastanowić i możesz sobie do nich wrócić w każdym momencie. No, to było bardzo właśnie dobre.
Dziękuję Wam bardzo i gratulacje. Hej, jak wrażenia po egzaminie?
Hej, dobrze, wszystko poszło w porządku.
Zdane ile punktów?
Zdane 95.
Gratulacje. Jakie były Twoim zdaniem najtrudniejsze zadania?
Według mnie najtrudniejsze były zadania z liczenia.
A jakie najłatwiejsze?
Wszystkie były dosyć łatwe.
A jak oceniasz egzamin? No, trudny czy łatwiejszy?
Dosyć łatwy.
No to się cieszę bardzo, że Ci tak dobrze poszło i dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Niedawno nasz samorząd zorganizował Dzień Tosta. Zapytaliśmy naszych uczniów, co sądzą o takich akcjach w szkole. Czy skosztowałaś już naszych tostów?
Tak.
I jak Ci smakowały?
Są dobre.
Co sądzisz o takich akcjach w szkole?
Myślę, że to fajna sprawa i żeby było takich więcej akcji.
Dziękuję Ci bardzo. Hej, czy próbowałaś już naszych tostów?
Tak, próbowałam.
I jak Ci smakowały?
Były bardzo dobre i dziewczyny bardzo pracowały nad tym. Wszystko świeże.
Czy sądzisz, że powinno być więcej takich akcji w naszej szkole?
Tak, powinno być więcej.
Dziękuję bardzo. Już niedługo zaczynają się wyczekiwane przez wszystkich ferie zimowe. Zapytaliśmy naszych uczniów, jakie mają plany na ten okres.
Cześć! Jakie masz plany na ferie?
Chciałem spontanicznie spędzić się z przyjaciółmi.
A jakie są twoje ferie marzeń?
Chciałem ze znajomymi pojechać w górę i trochę poimprezować.
Ferie mam zamiar spędzić z rodziną i z przyjaciółmi.
A jakie byłyby twoje ferie marzeń?
Moje ferie marzeń? Wyjechać gdzieś na kilka dni.
Więc ja mam w planach coś na pewno przeczytać, bo dawno bardzo nie czytałam i chcę nadrobić wszystkie seriale, filmy oraz spotkać się z rodziną.
Okej, a masz może jakieś marzenia na ferie?
No, chcę również z rodziną pojechać, nie wiem, na jakiś basen czy coś takiego.
A na koniec dobra nowina. Nasi uczniowie Hubert Schuttenbach i Natalia Mielczarek zdobyli drugie i trzecie miejsce w powiatowych zawodach w wyciskaniu sztangi. Zapytaliśmy Huberta o jego wrażenia.
Cześć! Opowiedz nam o swoich wrażeniach na zawodach.
Myślę, że zawody były udane. Zająłem trzecie miejsce, pomimo dużej konkurencji, było wielu uczestników, no i udało się zająć te trzecie miejsce. Liczyła się przede wszystkim zabawa, bardzo mi się podobało.
Mhm. A jak wyglądała konkurencja?
Konkurencja była dosyć spora. Byli zawodnicy, którzy trenowali więcej niż my. No jest tam profil policyjny i wojskowy, więc mają lepsze możliwości na trening, ale tak i tak było bardzo dobrze.
No dobrze. A czy cieszysz się z trzeciego miejsca?
Tak, oczywiście cieszę się z zajętego trzeciego miejsca. Liczyła się dobra zabawa, a udało zająć się podium, także zawsze jakieś doświadczenie.
Dobra, dziękuję.
Hej!
Hej.
Hej! Czy skosztowałaś już naszych tostów?
No właściwie
No ja... Czy próbowałaś już naszych tostów?
Oczywiście, że tak.
Action.
Hej, jak ci się... Kurde.
Witaj, Hubercie. Powiedz mi... <laughs>
Cześć, zapraszamy do obejrzenia nowego odcinka School TV.